Cześć dziewczyny! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale LaRose. Dzisiaj porozmawiamy sobie o składniku, który moim zdaniem powinien być absolutnym must have w pielęgnacji każdej skóry, szczególnie wiosną i latem. Mowa oczywiście o witaminie C. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak wpływa na skórę witamina C, jak dobrać produkt, który będzie najlepszy dla Ciebie, to zapraszam serdecznie. Przed nami garść informacji o witaminie C oraz oczywiście przegląd produktów, które Wam polecam. Zacznijmy od rzeczy najważniejszej, czyli od tego, dlaczego warto stosować witaminę C w swojej pielęgnacji. Witamina C to jeden z najsilniejszych antyoksydantów i jednocześnie jeden z najlepiej przebadanych składników aktywnych w pielęgnacji. Jak działa na skórę? Neutralizuje działanie wolnych rodników, a więc opóźnia fotostarzenie, wspomaga walkę z przebarwieniami, rozjaśniając skórę i ujednolicając jej koloryt, pobudza syntezę kolagenu, a więc ma działanie przeciwzmarszczkowe i dodatkowo daje skórze to piękne glow, to rozjaśnienie, tę świetlistość, którą kojarzymy ze zdrową, piękną skórą. Tutaj od razu chcę rozwiać wątpliwości i odpowiedzieć na pytanie, czy witaminę C można i warto stosować latem. Absolutnie tak. Wiosna i lato, a więc miesiące o największym nasłonecznieniu, to jest fantastyczny czas na włączenie witaminy C do swojej pielęgnacji. Tak jak wspominałam, witamina C neutralizuje działanie wolnych rodników, a wolne rodniki powstają pod wpływem promieniowania słonecznego. To dlatego mówimy o tym, że połączenie witaminy C i kremów z filtrami wzmacnia potencjał antyoksydacyjny Twojej pielęgnacji. Tak więc tak, witamina C wiosną i latem jak najbardziej tak. Natomiast ważne jest to, żeby wybrać odpowiednią formę witaminy C, odpowiednie stężenie witaminy C, ponieważ trzeba sobie zdawać sprawę, że kiedy mówimy o witaminie C, to musimy wziąć pod uwagę fakt, że mówimy tak naprawdę o kilku składnikach. Dlaczego? Dlatego, że w pielęgnacji mamy do czynienia z podstawową formą witaminy C, czyli czystym kwasem askorbinowym, który fenomenalnie działa na skórę, ale może mieć potencjał drażniący, ale mówimy również o pochodnych witaminy C, czyli mamy do czynienia z różnymi formami witaminy C i dlatego tak istotne jest to, żeby dobrać odpowiednią formę witaminy C do Twojej skóry. Zanim przejdę do tego, na co pewnie czekacie najbardziej, czyli do omówienia produktów z witaminą C, powiedzmy sobie jeszcze o potencjale drażniącym witaminy C. Spotykam się czasem takim, z takim sformułowaniem: moja skóra nie lubi witaminy C.
Po pierwsze, może tak być, każda skóra jest inna i to nie jest tak, że każda skóra lubi każdy składnik aktywny, więc absolutnie tak. I żeby stwierdzić taką rzecz, czy to w kwestii witaminy C, czy każdego innego składnika, trzeba po prostu obserwować swoją skórę. Natomiast warto pamiętać o tym, że najwyższy potencjał drażniący wśród e, witaminy C ma czysta forma witaminy C, czyli kwas askorbinowy. Więc jeśli stosowałaś dotąd na przykład jakiś produkt albo produkty właśnie z witaminą C i widziałaś, że po ich nałożeniu na skórę skóra robi się bardziej zaczerwieniona, bardziej reaktywna, może pojawiają się jakieś krostki, to warto byłoby sprawdzić, jaka forma witaminy C znajdowała się w tym produkcie. Bo to, że na przykład Twoja skóra źle czy gorzej reaguje na kwas askorbinowy, nie znaczy jeszcze, że w ogóle witamina C nie jest dla niej. Jak najbardziej może być tak, że ona lubi po prostu inną formę witaminy C. Więc przechodzimy do produktów. Zacznę, słuchajcie, od serum EcoBe. Serum właśnie z kwasem askorbinowym między innymi, ale również ze składnikami nawilżającymi. Tutaj w składzie jest również ekstrakt z owocu cytryny, a więc dodatkowe źródło witaminy C. Bardzo fajne, leciutkie serum o konsystencji żelowej, cudownie się wchłaniające. Jak najbardziej to może być Wasz pierwszy krok w pielęgnacji porannej, czyli nakładasz sobie rano na umytą skórę takie serum i przechodzisz do kolejnych kroków pielęgnacji porannej. Bardzo fajne, lekkie, nie pozostawiające tłustej warstwy serum. A skoro jesteśmy przy serach, to mam dla Was produkt Slow Pure. W tym serum znajdziemy etylowaną formę witaminy C, a więc formę, która jest potencjalnie mniej drażniąca. Jest również dobrze tolerowana przez skóry między innymi trądzikowe. Więc to serum jest leciutkie, takie wodno-żelowe, fenomenalnie wchłania się w skórę. Tutaj w składzie znajdziemy również niacynamid i arbutynę. To są składniki, które dodatkowo działają na przebarwienia, a więc jeśli ktoś z Was ma problem z przebarwieniami, czy są one potrądzikowe, czy są posłoneczne, to jak najbardziej to serum sprawdzi się w rutynie porannej. Ja je z przyjemnością nakładałam na swoją skórę jako pierwszy krok pielęgnacji porannej, jako serum antyoksydacyjne. Ono fenomenalnie się wchłania, daje na skórze delikatne glow, delikatną świetlistość, natomiast bardzo dobrze nakłada się na to serum kolejne warstwy pielęgnacji. Marka MOJÉ i ich serum z witaminą C z serii Glow. Ta nazwa jest adekwatna, bo rzeczywiście to serum, pomimo że leciutkie, fantastycznie daje takie rozświetlenie skóry, ujednolicenie kolorytu, działa również nawilżająco.
W tym serum znajdziemy trzy formy witaminy C i spokojnie możecie go nakładać w pielęgnacji porannej, a to serum może być przykryte kremem z tej samej serii, czyli również z serii Glow, który także zawiera w swoim składzie witaminę C. Tutaj w tym kremie znajdziecie jeszcze między innymi witaminę E, a więc kolejny antyoksydant, więc przy połączeniu tych dwóch produktów rano ten potencjał antyoksydacyjny jeszcze dzięki tej witaminie E będzie wzmocniony. Więc jeśli ktoś z Was lubi gotowe rozwiązania, lubi wiedzieć, co nakładać na skórę jedno po drugim, żeby ta skóra rzeczywiście była świetlista, żeby dawała taki efekt życia, witalności i zdrowia, to to serum, następnie ten krem nawilżający, który również działa rozświetlająco i na to S P F. No to teraz toner. I tutaj marka Pyunkang Yul ze swoim rozjaśniającym tonerem, w składzie między innymi witamina C, ale także składniki nawilżające, bo jest tam i kwas hialuronowy, i niacynamid, i pantenol, a więc bardzo fajny skład i leciutki produkt, który spokojnie nałożysz na skórę, e, rano. I tu znowu rozwiązanie dla osób, które lubią mieć gotowe sety pielęgnacyjne, ponieważ z tej serii jest jeszcze serum z, rozjaśniające z witaminą C i krem. A więc spokojnie możesz sobie ułożyć taką pielęgnację poranną, gdzie nakładasz na skórę toner, serum i krem nawilżający, wszystko z tej samej serii i oczywiście na koniec S P F. Kolejny tonik, który chcę Wam pokazać, pochodzi od marki Jumiso. W składzie etylowana forma witaminy C, a więc ta łagodniejsza dla skóry, delikatniejsza dla skóry, co nie znaczy, że słabiej działająca, absolutnie nie. Bardzo dobrze sprawdzi się w przypadku każdej skóry, czy to skóry trądzikowej, czy to skóry przetłuszczającej się, czy to skóry suchej albo starzejącej się. Natomiast ten produkt w swoim składzie zawiera jeszcze niacynamid oraz kwas traneksamowy. To są dwa składniki, które bardzo ładnie rozjaśniają przebarwienia. Kwas traneksamowy jak najbardziej można stosować w pielęgnacji porannej. On ma takie działanie, że zapobiega powstawaniu nowych przebarwień. Więc jeśli Twoja skóra ma poszarzały koloryt, jeśli ma przebarwienia, jeśli zależy Ci na jej rozjaśnieniu, to jak najbardziej ten produkt w Twojej pielęgnacji porannej powinien się znaleźć. Sorbetowy balsam do demakijażu od marki Mary and May. W swoim składzie zawiera między innymi właśnie witaminę C i to jest przykład produktu, który daje nam możliwość, żeby już na etapie oczyszczania skóry, już na etapie demakijażu przemycać do pielęgnacji składniki aktywne. A pamiętajcie o tym, że świadoma pielęgnacja skóry zaczyna się od dokładnego, ale delikatnego oczyszczenia skóry twarzy. I teraz, kiedy mamy wiosnę, kiedy za chwilkę będziemy mieć lato, rzeczywiście to dokładne oczyszczanie twarzy jest absolutnie kluczowe. Nakładamy S P F-y, często na ten S P F nakładamy jeszcze ma-, e, makijaż. Po całym dniu ta skóra absolutnie wymaga tego, żeby ją oczyścić I ten balsam, jeśli ktoś szuka takiego produktu, jest naprawdę fenomenalny. Ma przepiękny, delikatny zapach, to po pierwsze, te, te nuty cytrusowe są tam wyczuwalne, natomiast konsystencja jest niezwykle przyjemna dla skóry. Rzeczywiście to jest balsam, który po nałożeniu na skórę zmienia się w delikatny, zupełnie nietłusty olejek i bardzo dobrze domywa to, co macie na skórze, więc domywa S P F, domywa makijaż, domywa zanieczyszczenia po całym dniu, więc do sprawdzenia. I na koniec krem pod oczy marki Genabelle. W składzie między innymi witamina C w postaci kwasu askorbinowego, ale mamy tutaj również glutation, który także jest antyoksydantem, ma również takie działanie rozjaśniające, rozświetlające skórę. Skład tego kremu jest bogaty, bo znajdziecie tutaj również i kwas hialuronowy, i ceramidy, i adenozynę, i beta-glukan, i skwalan, także naprawdę ciekawy, e, ciekawy skład. Krem do nakładania zarówno rano, jak i wieczorem pod oczy. E, lekki, ładnie się wchłaniający, bardzo dobry pod makijaż, czyli jeśli ktoś potrzebuje, możecie jeszcze coś tam nałożyć na ten krem, na przykład rozświetlacz albo korektor, natomiast też bardzo dobrze wchłaniający się w skórę. Więc jeśli ktoś chce jeszcze dopełnić tę swoją pielęgnację ze składnikami aktywnymi i z witaminą C kremem pod oczy, to to jest produkt, który naprawdę warto przetestować. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że przekonałam Was do tego, że witamina C to fantastyczny składnik, który warto mieć w swojej pielęgnacji. To działanie antyoksydacyjne, ale także rozjaśniające, przeciwzmarszczkowe, to jest coś, co warto wprowadzać do swojej pielęgnacji, zwłaszcza że mamy, tak jak powiedziałam, różne formy witaminy C, zwłaszcza że mamy różne produkty z witaminą C, także wybierajcie, wdrażajcie i dajcie znać, czy lubicie witaminę C w swojej pielęgnacji. Dziękuję i do zobaczenia.